Jak ładnie sobie umyłem naczynia. O, już się nagrywa. Cześć, siemano, z tej strony Bartek, witam w kolejnym odcinku z, mm, z, farm, z w pierwszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. E, dzisiaj to jest pierwszy odcinek, będzie prezentacja maszyn, który zaczyna się w pierwszej rozgrywce w mapie Felsbrunn. Tu jak widać już mam, jestem w domku moim. Tu jest komputer. Mm, sobie grałem. Zobaczcie, że można ja sobie tu. Pyk. Widzicie? I tu sobie można o, sobie wybierać. Polecam kupywać tą grę. Bardzo fajna. E, tutaj można pokazać, jak wygląda całkiem. Nie mogę tak całkiem. E, tu jest. Tu są y, pokazane, która godzina, co będzie dzisiaj i jutro. Ile mamy pieniędzy, sto tysięcy od razu. I mamy mapkę. E, posłuchajcie, dobra. E, napiszcie mi w komentarzu, jak można se w sklepie zrobić, żeby można se zmieniać, se takie no, doły robić czy coś, bo zobaczcie, ja nic nie mam. Nie mogę nacisnąć, żeby se kupić. Subskrybujcie, nie zapomnijcie rzucić lajka i subskrypcję. Dobra, my wychodzimy. To jest Farming Simulator siedemnaście. Yy, Goldstreet Valley, Sosnówka, Estancja Lapacho, a te już te dwie, te dwie to nie znam. Yy, dobra, to my już wychodzimy. Tu można sobie zasnąć, tylko teraz nie można. Yy, no to tak. Mamy tutaj pierwsze traktory. Yy, obciążnik Ekko, z, fo, yy, Fendt, Fav, Fendt Favorite pięćset jedenaście C. On jest na Turbo Shifcie. A z tyłu mamy Amazon D osiem myślnik trzydzieści Super. E, tu mamy drugiego Fiat tysiąc trzysta z przyczepą Force Sheet. Force Sheet. Nie wiem, jak to się mówi. Force Sheet? Force Sheet? Tu mamy oborę, tu można se, mam jednego moda trzydziestkę i se tutaj normalnie sobie wjeżdżam, przyczepę, yy, tutaj siewnik, opryskiwacz, yy, nie wiem, no, jakiś agregat, głębosz, pługi. Tylko pługami już nie mogę, bo to są czwórki, takie trójki, ciężkie. Tu mamy tam dalej, zaraz opowiem. I tak, tu mamy New Holland, New Holland T X trzydzieści dwa.
I New Holland T X trzydzieści dwa header. Header. Wsiadam do środka. Jak widać, tak widać. Można se odpalić. Patrzcie na pedały teraz. Teraz patrzcie na pedały. Można teraz, teraz się w tym farmingu rusza, rusza wszystko. I pedały, i wszystko. Yy, dobra. Mm. To tu dobrze wszystko. Tu pola. W Felsbrunn mamy tylko dwa pola. Takie i tam do agregatowania. I tu po boku, później gdy wejdziesz na pole, będzie informacja o polu. Należy, należy do ciebie. E, rodzaj rośliny, pszenica, wzrost, gotowy do zbioru. Zachwaszczenie zero procent, nawożenie zero procent. Wymaga zaorania i wapna. To super, że, ma, że Giant Software zrobiło tak, że teraz możemy my se sprawdzać, bo na przykład takie o, nie możemy skosić, nie wiem czemu, pokazane, no gotowe do zbioru. Yy, na matce, a później wchodzisz, z-, nie mam zachwaszczonego, o koniec. Tu tak samo. Fendt Favorite pięćset jedenaście C, obciążnik Ekko, tu reklama, polecam. W realu mam, yy, tylko nie mam Ekko, tylko mam dwie New Hollandy i trzydziestkę. Yy, tu mam hmm, trzy, yy, obciąż-, yy, jaki obciążnik? Yy, agregat Rau Poligman. I teraz będzie pokazywanie. W tym to tak samo jak w tamtym. Mm, mamy wszystko tutaj. I tu na dole się wyświetla, co, czy możemy przyłączyć. Tu tak samo. I tu w Fiacie takie trochę tak mi się, nie wiem, nie podoba takie. Tak, te koła mi się nie podobają, bo te błotniki, jakby nie było błotniku, jakby byli te błotniki, to by było od razu lepiej. A tak to ble. Nie, nie podoba mi się. No ale tutaj mamy e, akumulator, filtr. E, no i to wszystko. Tu mój domek. Oprowadziłem. Tu można garaż kupić se, e, ten, e, kupić se jakiś samochód i se, i se o, rzucić, rzucę se paliwo puste, kiedy se kupię tu. I zobaczcie, nowe. Teraz jeżdżą tutaj betoniarki. Nowe samochody. I tak nam prezentuje się nasza farma. W drugim odcinku będziemy robi-, zaczynali się żniwami.
Yy, no na, na dzisiaj to może i wystarczy. Kiedy w innym odcinku będzie, będą jeszcze pokazywanie, jak, jakie traktory są w Farming Simulator dziewiętnaście. Yy, posłuchajcie. Tu mam yy, silos, jeszcze zapomniałem, silos. Można sprzedać i kupić. Taki większy. Yy, I zobaczcie. Można, mo, jakby było lepiej, to byśmy mogli tam wejść, ale nie możemy niestety. To a więc to tyle z tego odcinka. Cześć i siema!